Teraz będzie rozstrzygnięcie konkursu. Przypomnę, że konkurs dotyczył naszych patronów Cyryla i Metodego i był zorganizowany w dwóch kategoriach wiekowych, czyli dzieci młodsze ze szkoły podstawowej od jeden do czterech wykonywały witraż dowolną metodą, a dzieci starsze pięć osiem pisały wiersz o naszych patronach. Bardzo proszę zainteresowanych, aby podeszli tutaj do przodu, dzieci czy opiekunowie, rodzice, i będzie taki teraz plan rozstrzygnięcia tego konkursu. Najpierw moje słowo, a to słowo to jest słowo podziękowania, zwłaszcza dla pana prezesa z Fundacji Cyryla i Metodego, pana Marka, który już drugą edycję postanowił takiego konkursu tutaj zorganizować i ufundować najcenniejsze nagrody. Dlatego bardzo dziękuję panu i fundacji za to, że możemy przez taką współpracę promować naszych świętych patronów i przy okazji modlić się za naszą Europę. Więc to moje krótkie słowo i za chwilę później w trzecim punkcie to już będzie ogłoszenie wyników. Zrobi to pani Małgorzata Sztolf, która wraz ze swoim mężem Łukaszem zajęli się tą techniczną stroną przeprowadzenia konkursu. Byli także w jury. Powiem, że jury miało obrady, to było w czwartek i powiem, że było raczej jednogłośnie, jednomyślne, także przydzielenie nagród było dosyć, można powiedzieć, może tak nietrudne, bo rzeczywiście te najlepsze prace dało się jakoś łatwo ujawnić. Bardzo dziękuję serdecznie wszystkim, którzy zorganizowali konkurs i bardzo serdecznie dziękuję dzieciom za to, że chciały w nim wystartować. Ponad dwadzieścia osób, dwadzieścia bodajże trzy, cztery. I jeżeli ktoś nie wygra głównej nagrody czy drugiej, to, to sam udział już jest nagrodą i także będzie, chyba to pani Małgosia powie, też nagroda taka uczestnictwa, także każdy coś stąd dzisiaj powinien wynieść. Bardzo jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękuję, rodzicom i zapraszam pana Marka o kilka słów do nas.
Szczęść Boże, dziękuję księże proboszczu za, za wprowadzenie. Szczęść Boże, dzień dobry, witajcie kochane dzieci, kochana młodzieży. Bardzo dziękuję, że wzięliście udział w tym konkursie. Ten konkurs jest dla nas bardzo ważny, ponieważ jest jedną z takich corocznych inicjatyw, dzięki której chcemy zadbać o to, żeby pamięć o świętych braciach Cyrylu i Metodym, żeby była obecna wśród nas. Ja jestem prezesem fundacji, która na terenie województwa podkarpackiego realizuje mnóstwo, mnóstwo projektów. Są to projekty, które w dużej mierze dotyczą osób starszych, być może waszych babć, waszych dziadków, być może waszych rodziców. Są to projekty opieki mobilnej dla osób starszych albo, albo niesamodzielnych. Mamy klub seniora w Zarzeczu koło Przeworska, który prowadzimy zgodnie z duchem misji Cyryla i Metodego, to znaczy mamy zajęcia językowe, mamy zajęcia międzykulturowe i mamy też wypożyczalnię sprzętu dla osób niepełnosprawnych w powiecie przeworskim. Ale to, co dla was może być dużo bardziej ciekawe, to to, że realizujemy mnóstwo projektów międzynarodowych. Projekty międzynarodowe dla dzieci, dla młodzieży od czternastego roku życia, które są absolutnie bezpłatne. I z nami możecie pojechać do takich ciekawych krajów jak Chorwacja, jak Serbia, jak Bośnia i Hercegowina i jak oczywiście Grecja, z której pochodzili święci bracia Cyryl i Metody. Także nie będę przedłużać, ale myślę, że więcej informacji można znaleźć na naszym profilu facebookowym. Mnóstwo osób z Was ma tego Facebooka, więc wystarczy wpisać Fundację imienia Braci Sołuńskich Cyryla i Metodego i tam jest mnóstwo bardzo ciekawych, a przede wszystkim bezpłatnych możliwości dla ludzi w każdym wieku. Także bardzo serdecznie dziękuję za, za, za uczestnictwo w tym konkursie i mam nadzieję, że nagrody przypadną Wam do gustu. Także dziękuję i proszę o głos Panią Gosię.
To ja jeszcze przyłączę się do podziękowań. Nie tylko wam, dzieciaki, podziękujemy tutaj za to, że bierzecie udział i to przede wszystkim dzięki wam ten konkurs jest, ale jeszcze raz panu Markowi i księdzu proboszczowi, że zawsze tak z dużym zaufaniem i życzliwością przyjmuje tutaj wszelkie nasze różne pomysły i fajnie, że to już jest kolejna edycja konkursu. Tym razem właśnie poprosiliśmy młodszą kategorię dzieciaków o stworzenie witraży i tych witraży było mnóstwo. Różnymi technikami zostały stworzone i tutaj ciężko było wybrać najpiękniejszy, choć co do pierwszego miejsca tu nie było żadnej wątpliwości. W drugiej kategorii, kategorii dzieciaków starszych, poprosiliśmy właśnie o stworzenie wiersza. Niektóre wiersze były wręcz opisane z bibliografią. Bardzo przygotowaliście się i widać, że wiecie, kim byli patronowie naszej parafii. I na sam początek chcielibyśmy podziękować wszystkim dzieciakom, bo wszyscy wygraliście. I wszystkie dzieciaki, które brały udział w konkursie, prosimy tutaj po coś słodkiego i coś przygotowanego przez księdza proboszcza. Także wszystkie dzieciaczki, które przygotowały i dały pracę, proszę podejdźcie.
Ja wykorzystam chwilę czasu i powiem jeszcze, że po wręczeniu tych głównych nagród, to ci, którzy tych nagród nie dostaną, to będą mieli jeszcze jeden prezent. Więc proszę nie uciekać, bo jeszcze jest coś dodatkowego. Ale teraz już będą te nagrody główne.
Zaczynamy od witraży i tutaj mamy trzecie miejsce ex aequo, Kasia Głuszyk, lat osiem i Wojtek Tomaszewski, klasa czwarta. Zapraszamy. Miejsce drugie, tu mamy witraż takimi farbkami witrażykowy, witrażykowymi stworzony i zrobiła go Karolina Narożnowska, lat osiem. I miejsce pierwsze, tu tak jak mówię, żadnych wątpliwości nie było. Filip Błażewicz, klasa trzecia A. Ale Filip chyba nam trochę opowie, jak jeszcze zrobił ten witraż, co? <laughs> To Filip, zapraszamy cię, to powiedz nam, jak stworzyłeś ten witraż piękny.
Mama mi ten powiedziała, jak to zrobić, ja pokolorowałem i, te, i tak to zrobiłem na szkle i no farbami do szkła takimi.
Farbami do szkła, no pięknie. Także gratulujemy bardzo pierwszego miejsca. Teraz druga kategoria to były wiersze. I tu już pan Marek jeszcze powie może, pod jakim kątem ocenialiśmy te wiersze.
Na pewno chcieliśmy, żeby poezja się rymowała i tutaj wszystkie prace spełniały, spełniały te kryteria, ale też zauważyliśmy, że prace, które były przygotowywane, były przygotowywane razem, ojejku, były przygotowywane zgodnie ze źródłami, to znaczy te prace odwołują się do żywotów świętych Cyryla i Metodego i tutaj braliśmy pod uwagę adekwatność, to znaczy jak bardzo trafiliście z tą pracą w, w faktycznie to, co Cyryl i Metody robili w trakcie swojego, swojego życia. Także najbardziej adekwatne są najlepiej ocenione.
I tu mamy miejsce trzecie, Miłosz Winiarczyk, klasa siódma A. Miejsce drugie, Sara Banaś, klasa siódma C. I miejsce pierwsze, Błażej Król, klasa piąta A.
Możemy poprosić może Błażeja, żeby przeczytał.
Mhm. Błażej, przeczytasz nam wiersz? Dobra.
Konstanty i Michał w Sołuniu urodzeni, talentem przez Boga hojnie obdarzeni. Konstanty Cyryl starożytność studiował i teologią także się fascynował. Michał to Metody z zapały prawnika, który robił w młodości karierę urzędnika. Porzucił jednak urzędy i udał się w te pędy na górę Olimp, do klasztoru tam zbudowanego, by pełnić funkcję przełożonego. <clears throat> Cyryl także nie próżnował, uczył się pilnie i studiował, by po studiach pełnych wrażeń móc zostać bibliotekarzem. Przy świątyni Hagia Sofia rzetelnie pełnił swe zadania, lecz porzucił życie dworu i wybrał się do klasztoru. W szkole cesarskiej wśród próśb i nalegania zgodził się bez żadnej zwady z filozofii mieć wykłady. Dzięki wybitnej mądrości, wszelkich cnót i szlachetności często bywał wychwalany, filozofem nazywany. Mimo zaszczytów uznania porzucił i te wyzwania. Dołączył do Metodego już w klasztorze będącego. Na Krym pojechał z nakazu cesarza Michała trzeciego w celu rozwiązania sporu religijnego. Ewangelizowali Bułgarię, Morawy, znając tej ludności język ciekawy. Stworzyli też własne znaki graficzne, to jest gorlicę, na podstawie, głagolicę, na podstawie której ich uczeń wymyślił sławną cyrylicę. Mimo dobra przez nich czynionego, działalność braci budziła wrogość duchowieństwa zachodniego. Doprowadziło to do ich prześladowania, gnębienia i o herezję oskarżenia. Na wezwanie papieża Mikołaja pierwszego wyruszyli bracia do Rzymu sławnego, gdzie powitał ich następca papież Hadrian drugi. Papież błogosławił braci język słowiański podczas ich misyjnej posługi. Choroba Cyryla to spowodowała, że obydwóch braci w Rzymie zatrzymała. Cyryl wielkiej łaski od Boga dostąpił, gdyż przed samą śmiercią do klasztoru wstąpił i w ostatnich chwilach życia doczesnego obrał imię Cyryl, brata zakonnego. Dnia czternastego lutego roku osiemset sześćdziesiątego dziewiątego dla Cyryla następuje kres życia ziemskiego. Po tym wielkim wydarzeniu z rąk papieża Hadriana drugiego następują święcenia biskupie brata Metodego. Metody urząd arcybiskupa Panonii, Węgier i Moraw z pokorą przyjmuje i nadal jako biskup Słowian ewangelizuje. Wprowadzając słowiański obrządek, zmienia nieco dotąd przyjęty porządek. Z tego to też względu zostaje więziony, gdyż arcybiskup Salzburga był niezadowolony. Dzięki pomocy samego papieża Metody po wizycie w Rzymie prosto do Konstantynopola zmierza. W duchu życzliwości zdaje sprawę patriarsze Focjuszowi ze swej działalności. W Welchradzie osiemset osiemdziesiątego piątego roku, kwietnia szóstego, śmierć zabiera brata Metodego, który pozostawił list do księcia Wiślan, a wraz z nim przestrogę, by już nikt nie wchodził misjonarzom w drogę. Bracia sołuńscy, opierając się na patriarchy Konstantynopola ramieniu, działali zawsze w ścisłym z Rzymem porozumieniu. Wielkie braci tych zasługi dostrzegł sam Jan Paweł drugi, który trzydziestego pierwszego grudnia roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ogłosił, ogłosił patronami Europy świętych Cyryla i Metodego. Dziś też do wielu ludzi przesłanie ich trafia, a pod ich wezwaniem jest moja parafia. Uczą nas ci bracia wyrzeczeń i trudu, ich misyjne Posłanie też wiele zdziałało, gdyż w naszym kościele wie, grup wiele powstało. Są ministranci, schola i lektorzy, mają także swe miejsce starsi i chorzy. Z, z różnych też stron wielu młodych bierze, by z radością wstąpić do ruchu apostolstwa młodzieży. Święci Cyryl i Metody dali nam wielkie dowody, że ewangelizować można wszędzie, w domu, w szkole i w urzędzie. My też my tą misję przyjmujemy, o Chrystusie świadczyć chcemy.
Dzięki temu, że nam Błażej to przeczytał, to ci, którzy wystartowali w tej kategorii wiersz, niech mają świadomość, że pierwsze miejsce to naprawdę wysoki poziom i dlatego też nienagrodzeni niech mają świadomość, że, że trzeba było się tutaj też bardzo postarać. Gratulacje dla wszystkich. A teraz prosimy, żeby podeszły do stopnia te dzieci, które nie były promowane nagrodami głównymi, bo jeszcze będzie dla was coś na słodko. Bardzo prosimy. Zabrakło? Jak to zrobimy?
Więcej dzieci przyszło niż wzięło udział w konkursie.
Więcej dzieci przyszło <laughs> niż wzięło udział w konkursie. Tak czasami bywa, ale to już nam wybaczcie, bo trochę tutaj zadziałała spontaniczność. Cóż, bardzo dziękuję jeszcze raz panu Markowi, fundacji, naszym koordynatorom projektu, państwu Sztolfom, wam za udział. Gratulacje dla wygranych i ostatnie słowo dla pana Marka.
Ja już nie będę dużo opowiadać, tylko zapraszam jeszcze, zróbmy sobie jedno wspólne, wspólne zdjęcie. Tutaj chodźmy.
I jeszcze tylko powiem, że pracę można sobie zabrać do domu, ale organizator może sobie wybrać niektóre i przyjąć, przy, no, w prezencie otrzymać za zorganizowanie konkursu. Więc teraz pan Marek sobie coś wybierze, a resztę możemy sobie zabrać do domu. Do zobaczenia na następnych konkursach. Szczęść Boże.